Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj wracam do domu, czeka na mnie paczka niespodzianka. Na szczęście wiem od kogo, ale jest to niespodzianka. Otwieramy. Otwieramy. Pan kolega Marco Polo szaleje. Widać się nudzi chłopakowi tutaj. <laughs> Kurczę, fajnie. Ale nic nawet nie powiadomił gagatek jeden. Zobaczmy, co tu jest. Wiecie co, super. Super. A rodzina odebrała, słuchajcie, tą paczuszkę i co zrobili? Postawili na dworzu, na słońcu w dodatku. Makabra. Gorzej jak tu są roślinki. Oby się nic im nie stało. Oj. Ile tej taśmy, ile tej taśmy. Kurczę, Marko, ty szalejesz, panie kolego. A miłe to jest strasznie, ale nie ma potrzeby tak. No i co? Co ja tu znajdę? Ojej, ojej, a co to jest? A co to jest za roślina? O kurczę, czekajcie. Nic mi to nie mówi na razie. Ale ja się nie znam tak na roślinach. Co to jest? A czy podpisałeś? Ja ci powiem. Ja cię zapytam. A, o ja pierniczę. Proszę. Jest to hibiskus o gigantycznych kwiatach. Candy Crush. Coś pięknego. Na te hibiskusy mówi się też bagienne. Takiego to ja nie mam. O rany. Mam trzy odmiany zimujących. Bardzo ci dziękuję. Ojej. Mam trzy odmiany zimujących, ale takich po prostu klasycznych. I każdemu polecam. Takiego nie mam. Od razu powiedzieć muszę, że słyszałam na temat tego hibiskusa, takich hibiskusów, że one nie przetrwają zimy. Jest to nieprawdą. Trzeba okrywać albo i nie. Ja mijam miejsce prawie że codziennie, w którym od przynajmniej czterech lat rośnie taki hibiskus, cały czas w tym samym miejscu. To jest mega kępa, więc im nie przemarzę, a nie widzę, żeby tam okrycia stosowali. Przepiękny. Marko, bardzo ci dziękuję. Bardzo.
Przepiękny. Ale teraz muszę pomyśleć, gdzie go posadzić, bo to jest rzecz, która rozrasta się, roślina. Wiecie, to jest coś pięknego. Ona się rozrasta. Ja już wiem. Ponieważ jest to efektowna rzecz, to w tym miejscu, zaraz jak się do nas wchodzi tutaj od bramy, tu będą rośliny takie, które na stałe będą po prostu. A jeżeli będzie miejsce między nimi, to będę wkopywała takie, które nie zimują w gruncie, czyli na przykład tego ołownika. O i zobaczcie, zobaczcie, wspaniale będzie pasowało. Jaki kontrast, no nie? Będzie tu rósł hibiskus bylinowy, właśnie ten od Marco. Pięknie, ale panie kolego, pięknie żeś mi się tutaj przysłużył. Jak również będę wkopywała inne rzeczy. W tej chwili jakiś oleander. O, faktycznie, to jest dobry pomysł. To jest bardzo dobry pomysł. Marco, jeszcze raz ci dziękuję. Super. Wspaniale. Przeczytajmy. Podobają mi się te hibiskusy, ale nigdy bym sobie nie kupiła. Jakoś tak samej <laughs> to ciężko, wiecie. Nie kupiłabym, bo bym się bała, że mi przemarznie. A to jednak nie są rośliny tanie, <laughs> że tak powiem. Może by mi kupiła. Zobaczcie. Jeszcze raz. Pąki ma. Przepiękne. Wiecie co? Jak jesteśmy tu przy temacie, zaraz jeszcze otworzę, zdejmę, to pójdziemy zaraz do hibiskusa ogrodowego odmiana China Chiffon. Momencik. Już go rozpakowałam. Przesuszona mocno ziemia. Ciekawe, czy to jechało dzień, dwa, bo świetnie liście wyglądają. I mamy tak już tu rozgałęzienia. Proszę. W ogóle nie ucierpiało, w ogóle. Dobra, wiecie, przepięknie. Jeszcze raz dziękuję. <laughs> Już chyba to robiłam. No, idziemy teraz do China Chiffon. Pięknie. I spójrzcie. To jest krzak, krzew, który nie przemarza. Tu z tej strony mamy dosyć zimno w zimę. Mimo że przy ogrodzeniu. Spójrzcie, jakiej wielkości jest ten krzew. On ma dwa i pół, pod trzy metry. Rośnie na pewno trzy lata u mnie. Tu jest kolejna odmiana, też przepiękna. Tam kończą jej się pędy. Dwa lata rośnie. Wspaniała, osłonowa roślina. Spójrzcie. Niczym malwy pełne. To jest akurat China Chiffon.
Są różne kolory, są o pojedynczych kwiatach hibiskusy, ale ja wolę te o pełnych. Aczkolwiek są wszystkie piękne, proszę. W zeszłym roku był ewenement. Na tym krzaku kwiat był w połowie biały, w połowie różowy. Miałam zebrać z niego nasiona, ale nie zawiązały się. Powiedzmy, że to takie kwiaty malwy. <laughs> Wspaniale, wspaniale. Marko, dzięki Ci za tamten. Znalazłam fiszkę od tego. To jest odmiana Duc de Brabant. Na kanale pokazuję kwitnienie jego z zeszłego roku i chyba sprzed dwóch lat. Mam jeszcze trzeci, w tym samym czasie kupiony co ten, ale nieporównywalnie mniejszy. Zobaczcie, taki. Tej samej wielkości były. Jeszcze fiszka jest. E, odmiana Ardens. Mniej kolorystycznie podoba mi się, ale również. Ale również. I nie przemarzły. I pąki mają, będą kwitły później od China Chiffon. Także dziękuję bardzo. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kanał kolegi Marco Polo Uprawa w Polsce. Marko, a jakbyś dodał tam uprawa arbuza? Chociaż nie, ponieważ i bataty, i orzeszki ziemne ma kolega, wiele roślin ozdobnych i w ogóle i w szczególe. <laughs> Obejrzyjcie, zapraszam. Do widzenia.